Czasem kociewskie atrakcje są ukryte głęboko, głęboko w lesie. Dzisiaj wędrujemy sobie w tych jesiennych klimatach pod górkę. Jesteśmy nad Jeziorem Wielkim. Spokój, cisza. A tu, w tym miejscu, na górce, kiedyś stała kaplica grobowa rodziny Schulz. To byli właściciele majątku w górze, który około kilometra stąd jest położony. Rozmawialiśmy z mieszkańcem góry, starszą osobą, która powiedziała nam, że jeszcze dwadzieścia trzydzieści lat temu można było tutaj spotkać dwie płyty grobowe, czyli były dwa grobowce, dwie osoby były tu prawdopodobnie pochowane. Idźmy zobaczyć, jak to dzisiaj wygląda.
Z góry widać piękne położenie tego miejsca. Stare, rozłożyste drzewa porastają wzgórze, a jezioro tworzy naturalne otoczenie. Na niewielkim półwyspie, między drzewami, stoją ruiny dawnej kaplicy grobowej. Niewielkiej, ale bardzo klimatycznej. Aby odnaleźć ruiny, trzeba się wspiąć pod górkę. Mamy złotą polską jesień, więc ścieżka wysłana jest grubą warstwą liści. W pewnym momencie między drzewami pojawiają się mury. To, co zostało z grobowca, to portal wejściowy i fragmenty ścian. Miejsce wygląda na dawno opuszczone, ale ma swój charakter i historię, która nie zniknęła razem z budowlą. Widać cegłę, kamień i prosty łukowaty portal prowadzący do środka. Kiedyś te ruiny były niewielką kaplicą postawioną na przełomie dziewiętnastego i dwudziestego wieku. Mieszkańcy wspominają, że otaczał go kiedyś żeliwny płotek. Dziś zostały tylko gołe mury i schody. W środku nie ma już wyposażenia, tylko gruz, gałęzie i to, co przez lata naniosła pogoda. Według pana Stefana, który mieszka niedaleko ponad pięćdziesiąt lat, na posadzce leżały kiedyś dwie płyty nagrobne. To oznacza, że pod podłogą znajdowały się prawdopodobnie małe krypty, w których pochowano członków rodziny Schulz. Dziś zostały tylko fragmenty jednej płyty z epitafium w języku niemieckim i urywanym napisem z częścią nazwiska i datami. Reszta zniknęła. Jedni mówią, że została rozbita, inni, że została zabrana dawno temu.
Kociewie miało burzliwe dzieje. Wiele zabytków uległo zniszczeniu. Często, tak jak ten, wynika to z przyrody i niestety też ludzi. To co? Zwiedzajcie Kociewie, szukajcie takich ciekawych miejsc jak to. Zapraszamy.